Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie w dniu dzisiejszym. Pola nicości. Jaka piękna nicość, pola rzepaku, które mnie tutaj otaczają. Spaceruję sobie dzisiaj o poranku, godzina około 7 rano i mam inspirację do nagrywania vlogów. Jeden już powstał. Coś tu kapie z góry. Osikało mnie coś? Czy to jakiś polskojęzyczny polityk, który sika mi w twarz, a ja myślę, że to deszcz? Nie wiem. Nie wiem, na razie go nie widzę, nie widzę żadnego. Możliwe, że kropi faktycznie. Ale co w dzisiejszym filmie? Co w tym odcinku? Może z tytułu filmu się troszkę coś tam domyślicie. Tytuł taki będzie zabawczo prześmiewczy. Przynajmniej taki sobie wymyśliłem, ale to będzie związane z tym, co jest napisane w tytule tego filmu. A jakże? Nie ma po prostu owijania w bawełnę, czarowania i jakiegoś ściemniania. Nie. Po prostu będę opowiadał o tym, o czym jest napisane i dowiecie się właśnie, że tak, że o tym można podyskutować i użyć różnych stwierdzeń, dlaczego tak się dzieje, jak to jest z ludźmi, którzy próbują jeden drugiemu wleść właśnie gdzie? Kakaowe oczko. Serdecznie Was zapraszam. Tak sobie pomyślałem, że to jest perfekcyjne takie właśnie określenie, żeby o tym podyskutować, że wszyscy tak mówią, że o dupie Marynie w ogóle też się mówi. Dupa to w ogóle jest coś takiego no, użytecznego, tak? To jak zawsze powtarzałem, że pewni ludzie na pewnych stanowiskach są przypisani do nich, przyklejeni do pewnych stołków, jak politycy, jak dziennikarze, jak lekarze czy policjanci i oni są jak dupa od srania. Używałem często takiego określenia, żeby robili i wykonywali swoje obowiązki należycie. Ale dzisiaj nie będę używał określenia dupa od srania. Dzisiaj będzie po prostu kakaowe oczko. Ono jest takie bardziej <laughs> obrzydliwe. Ja sam się śmieję, nagrywając dzisiaj ten film. Ono jest takie bardziej obrzydliwe, bo to już się tak definitywnie kojarzy. Bo jak się mówi słowo dupa, no to ono jest takie, no, takie poczciwe, takie ten... To nie jest przekleństwo powiedzieć kakaowe oczko oczywiście. To nie jest, ale ono już się tak kojarzy dogłębnie, bym powiedział. Kojarzy się z tym właśnie, że jak już się komuś wchodzi w to kakaowe oczko, no to to kakao tam musi być i po prostu ktoś może ugrzęznąć w tym kakale, no i będą później tego skutki czasami może nawet opłakane. A co jeszcze chciałem powiedzieć w tym prześmiewczo obrzydliwym dzisiaj filmie, to zaraz się dowiecie. Mam na myśli to, że ludzie chcą się przypodobać. Za wszelką cenę chcą się przypodobać komuś innemu. Czy to komuś w rodzinie, czy jakiemuś sąsiadowi, czy ludziom w pracy. I wiele ludzi robi po prostu Różne rzeczy tylko dlatego, żeby zadowolić innych. I to jest właśnie taka kwintesencja tego kakaowego oczka, że oni będą w nie wchodzić, będą takie w nie włazić, zagrzebać się tam. To tak jak było w tym filmie takim, tak, że gdzie jesteśmy? Jesteśmy w dupie, ale najgorsze jest to, że my się już tutaj urządzamy. No i mnie się to tak właśnie to kojarzy, że wielu ludzi po prostu chce za wszelką cenę spełnić oczekiwania innych. I oni wchodzą właśnie w takie kakaowe oczka innym, bo oni po prostu chcą być postrzegani jako ktoś fajny, chcą być postrzegani jako ci, którzy nie wiem, mogą być przykładem dla innych, chcą nawet, nie wiem, może zdobyć się na jakąś popularność. Różne mają intencje, różne intencje kierują takimi ludźmi, ale najważniejsze jest to po prostu, żeby przypodobać się innym. Nasi polskojęzyczni politycy oczywiście też się chcą w jakiś sposób przypodobać innym. Oni tak samo wchodzą w kakaowe oczko innym krajom, innym politykom w Unii Europejskiej, Amerykanom, Ukraińcom, Izraelowi. Oni tak samo. Oni tak samo. I to jeszcze z taką premedytacją, i to jeszcze z takim czasami absurdem, tak jak na przykład ostatnio wydarzenia związane z Izraelem i z tym, co się dzieje właśnie tam na Bliskim Wschodzie. I oni będą w to kakaowe oczko Netanyahu wchodzić i będą po prostu popierać działania Izraela, który niszczy ludność palestyńską, ale nie, no bo to jest Izrael, to przecież nie można, bo inaczej będzie się po prostu antysemitą, więc trzeba być po stronie Izraela, no bo Polska nie może być postrzegana jako kraj anty, więc no nieważne, co tam się dzieje już, nie będziemy tego oceniać, oni tak myślą, polskojęzyczni politycy. Najważniejsze jest, żeby wejść w to kakaowe oczko Netanyahu, żeby oni się czuli po prostu tacy połechtani po tym kakaowym oczku, a i tak będą narzekać i mówić, że Polska jest anty, bo coś tam się wydarzy w Polsce, bo ktoś jakiś transparent powiesi, bo ktoś wyjdzie z palestyńską flagą i będą manifesty, no to wtedy to znaczy, że Polska jest anty i że my nad tym nie panujemy. I to jest jeden gdzieś takich po prostu przykładów ostatniego czasu, jaki miał miejsce, tak? Cały czas ma, a oni, tak jak wspomniałem, wchodzą w te kakaowe oczka innym narodom. Cały czas komuś wchodzą, cały czas to Ameryce, to właśnie Ukrainie. Wszystkie jakieś pomoce skierowane dla naszego wschodniego sąsiada, no to takie było spotykanie się, te Dudu. <laughs> Dudu to jemu się musiało śnić kakaowe oczko Zełenskiego. No normalnie ono mu się śni. Takie memy krążyły po internetach, w otchłaniach internetu, gdzie Dudu leży ze swoją żoną I ona, jest taka chmurka nad nią i jest napisane: Andrzej myśli pewnie o innej. A tutaj jest druga chmurka koło Andrzeja, który leży i on właśnie myśli i tęskni za Żeleńskim. No i tak to jest, jak oni się obejmowali, jak oni się przytulali, jak oni po prostu mieli się ku sobie. Robiłem takie kiedyś prześmiewcze scenki, jak jeden drugiego kocha, jak sobie wyznają miłość. No i ta miłość jest taka, okej, nie, bądźmy tolerancyjni, niech każda miłość po prostu, która jest dobrą miłością, niech ona będzie, będą ci ludzie w tej miłości, nawet jak to już jest miłość, która no, musi być połechtana po kakaowym oczku w przypadku Andrzejka i Władimira. Wracam stąd. Ale dobrze, politycy politykami. O nich też musiałem wspomnieć, bo ten film, bo ten kanał jest polityczny, bo tutaj się wypowiadam właśnie w takich kwestiach. Ale wróćmy jeszcze do zwykłego szaraczka, jak to się mówi, do statystycznego Kowalskiego czy Nowaka. No o Nowakach wszyscy zapominają ostatnio. Nowak to też jest popularne nazwisko i właśnie taki statystyczny, przeciętny Polak, oni, tak jak użyłem tego stwierdzenia, chcą się komuś za wszelką cenę przypodobać, wejść w to kakaowe oczko innego. I to już nawet nie musi mieć związku z polityką. Właśnie to może mieć taki związek z tym, żeby realizować oczekiwania innych, żeby inni postrzegali właśnie taką osobę, no, że on jest w porządku, że on się nie wyróżnia od nikogo, że to jest taki człowiek, wiecie co, no, obejrzał fakty w TVN-ie, wyłączył myślenie, za niego pomyśleli właśnie eksperci. I tutaj są też tacy widzowie, właściwie widzki, które samobiczują się oglądając ten kanał, ale to tak jak użyłem stwierdzenia, że im podświadomość podpowiada, że moje mówienie jest logiczne i mimo, że one się nie zgadzają z tym, to one będą słuchać tego mojego przekazu, krytykować w każdym filmie, pod każdym odcinkiem, czy to tu, czy na kanale rodzinnym, cokolwiek bym zrobił, stanął na rzęsach, pośladami tutaj manewrował i brokułami tak podrzucał jeszcze i ten, czy cokolwiek innego robił. Nie, to byłoby za mało. To by się nie, to by, nie, po prostu to, takie rzeczy, można zawsze zrobić coś więcej. I one się nie zgadzają na przykład. I to jest właśnie taki typ ludzi, którzy słuchajcie, Chcą się przypodobać innym. To jest właśnie idealny przykład na to, że wiecie co, no powiedzieli tak w telewizji, pani dziennikarka tak powiedziała, pan dziennikarz tak powiedział, no przecież jak nas zamknęli w domu, no to mieli rację, no przecież trzeba było podwinąć rękaw, no bo to jest oczywiste, ktoś, kto nie myślał, że trzeba podwinąć rękaw, to nie miał racji i oni się właśnie chcieli przypodobać i nawet mogli naganiać też na innych, o ty, albo ty byłaś zagrożeniem dla mnie, czy dla innych, bo ty tego nie zrobiłeś, czy nie zrobiłaś, a ja to zrobiłem, czy zrobiłam. No i ja jestem w porządku, <laughs> bo ja weszłam w kakaowe oczko i się przypodobałam producentowi tego czegoś, albo politykom, którzy namawiali, albo gwiazdorom, którzy na przykład namawiali, jak tam był Cezary albo Pazura, tak? No, czy jacyś inni. Były specjalne kampanie na YouTubie dla tych takich większych YouTuberów, żeby byli promotorami wiadomo czego. No i to jest takie właśnie też, uważam, że włażenie w pewne standardy. To jest dobre określenie. Takie włażenie w standardy. To jest takie jakby wejść w to kakaowe oczko, żeby realizować te pewne standardy, realizować pewne założenia, które są na przykład propagowane przez telewizję, tylko dlatego, żeby czuć się, że jest się w porządku, żeby mieć taką zaspokojoną swoją podświadomość, że no ja zrobiłem czy zrobiłam tak, bo uważam, że no tak jest dobrze, bo w telewizji tak powiedzieli, bo wszyscy o tym mówią, bo eksperci o tym mówią, bo no tak powiedzieli, no to nie można podważać ich po prostu opinii, ich zdania, tak? Oni mają rację, bo oni się na tym znają. No to ja muszę wejść w to kakaowe oczko po prostu i im przytaknąć i zrealizować te rzeczy, o których oni powiedzieli. Tam widać betoniarki, ja je minę. Będzie chwila przerwy i będę kontynuował za chwilę. I ja sobie zdaję sprawę z tego, że to określenie jest takie niefafuśne, kakaowe oczko, <laughs> że ono jest niesmaczne, że ono brzmi i kojarzy się jednoznacznie tak, jak ja to mówię i opisuję. Znaczy, może nie z tym, że się kojarzy tak definitywnie, kojarzy się no po prostu z kakaowym oczkiem. Ale słowa mają być wypowiedziane nieraz w taki sposób, żeby docierały do ludzi. Bo są ludzie, którzy dalej pewnych kwestii nie rozumieją. Są ludzie, którzy jak im się nie przedstawi czegoś właśnie w taki kontrowersyjny sposób, no to miłe gadanie, no to już tylko zapraszam do TVN, włączyć TVN, wyłączyć myślenie. Piękna pani dziennikarka, kulturalna, przeczyta z promptera, przeczyta wiadomości bez zająknięcia, bez tego, po prostu cud, miód, orzeszki, Felix i Tam są tego rodzaju treści. Tu nie znajdziecie tego rodzaju treści. Tu są treści takie proste, jak ja to powtarzam, że jestem prosty, ociosany jak kołek drewna i takie treści stąd się będą wywodzić. Wywodziły się i będą się wywodziły z tego kanału, bo ja już taki jestem. I używam prostych czasami stwierdzeń i takich, które mają wzbudzać jakąś reakcję, bo najgorzej jest być takim bezpłciowcem. <laughs> No wiecie, no jest 56 tych płci, okej, jest 56, jak tam oni twierdzą. I ten, ja jestem bezpłciowcem, bezpodatkowcem. <laughs> Ja uznaję płeć bezpodatkowca, ponieważ ona zaburza moją seksualność i płacenie podatków rozwala moje jądra. I ja dlatego nie będę płacił podatków. Jestem bezpodatkowcem, takim po prostu płciowcem. Ale to jest tak na marginesie. I wracając jeszcze, żeby podsumować już temat kakaowego oczka, no to jest to odpowiednie stwierdzenie, żeby nazwać rzeczy po imieniu, żeby je po prostu tak przedstawić, żeby ten przekaz był skuteczny, żeby skutkiem tego mojego dzisiejszego vloga, tego filmu było to, żeby otworzyć ludziom oczy, tym, którzy nie mają otwartych, żeby innym przypomnieć, no, że po prostu ludzie mogą postrzegać siebie, czy też innych właśnie w taki sposób, żeby wleźć komuś właśnie w to kakaowe oczko, żeby realizować tylko i wyłącznie czyjeś gdzieś tam jakieś, no może fantazje to nie, ale wiecie co, czyjeś po prostu realizować cele, żeby się komuś przypodobać i żeby za wszelką cenę zrobić i udowodnić innym, że jest się tym fajnym. Jest takie ostatnio nowe określenie fajnoPOLAKIEM, pojawia się tak. I być takim fajnoPOLAKIEM tylko dlatego, żeby po prostu inni myśleli, że my jesteśmy tacy fajni, że my w tym kakaowym oczku, jak będziemy u kogoś, to że oni będą nas lubili, że będą nas szanowali, a <laughs> po prostu wydaje mi się, że skutek jest odwrotny i ja mam dziś więcej szacunku u tych ludzi właśnie, mówiąc otwarcie jak jest, mówiąc szczerze, mówiąc po prostu, używając prostego przekazu, używając prostych słów, mam więcej szacunku u takich ludzi niż u tych, którym w jakiś sposób miałbym się przypodobać. To nie jestem ja. Ja nie jestem z tych, którzy mieliby wchodzić komuś w kakaowe oczko. Ja jestem właśnie przeciwieństwem tego i zaprzeczeniem i często na tym też gdzieś może cierpię w jakiś tam sposób. Jestem postrzegany tak, jak jestem postrzegany. Jestem uważany za kogoś, kto jest odmieńcem. No i takie są po prostu tego rezultaty. Was zachęcam do tego, żebyście komentowali ten film.
Czy sądzicie, że włażenie komuś w kakaowe oczko jest ok, czy nie jest ok? Wypowiedzcie się w komentarzach. No i tyle w tym dzisiejszym odcinku. Subskrypcja tego kanału, udostępnienia przede wszystkim, żeby to się niosło w otchłaniach internetu, w otchłaniach YouTube'a. No i co więcej, no i nie wiem, czy powiedziałem subskrypcja, jak nie, to powtarzam, już czasami się gubię. Tyle z mojej strony. Życzę Wam wszystkiego dobrego. No i pamiętajmy, żeby być sobą i nie robić czegoś tylko dlatego, żeby się przypodobać innym. Tyle z mojej strony. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Pa, pa.